Witam, z tej strony Update. Na samym starcie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji, zachęcenia innych do subowania, bo około 8 godzin robię ten odcinek, serio. Komputer mi też nie pozwala, dlatego myślę, że dwa razy tyle czasu straciłem. I w ogóle te miniaturki też są nie za fajne do robienia. Ale staram się, siedzę tyle godzin, montuję. Robię giveawaye właśnie teraz, co mam, to wam daję. I co? I teraz widzicie w tle zwycięzcę konkursu na te trzy gry. Od razu mówię, niech zwycięzca zostawi w komentarzu swojego maila i mu wyślę po prostu. Tak myślę, w przeciągu 24 godzin będziesz miała gry. I co? I to tyle, jeszcze raz mówię, zachęcam do polubienia tego filmu. I z góry dzięki. I siema.
I tell a nigga don't dick ride, don't blink ride, leave it to the double thick thighs, twin sisters. Drop it down and wobble wobble up, mommy boot it up, she get down and gobble gobble up, cause my money up. Slide slide in the belly trucker, the rape trucker, your bestie is a dick sucker, I big double, assalamu alaikum, you big hater, you nothing but a hater hater, cloud chaser. Now we catch him at the chicken spot, up a couple chops, pop that nigga with 100 shots, da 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 da. They didn't make that nigga diddy bop, cha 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 cha. He thought we was going knuckle up, bitch I don't box. And these niggas always talking shit, yaddy yaddy yada. When you see me, what you talking about? Fuck you talking about? Niggas always wanna chase clout, bitch I am clout. Tell them get up on my face now, fuck. Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Play me like a dummy, like bitch. Are you dumb? Are you dumb, stupid, or dumb? Huh? Yeah, you got some money, but you still fucking ugly. Stupid. Listen, when I talk, you better listen. We can make them dance bachata, slide over, do the cha-cha. Papa, make nigga go adios, dímelo, mami, freca.